Hej, dawno u mnie na kanale nie było takiego materiału informacyjnego, w którym omawiam, co nas czeka w najbliższym czasie w Guild Wars 2, więc oto taki materiał. Po pierwsze, najbliższy patch, którego możemy się spodziewać, będzie 6 czerwca. W tej aktualizacji dostaniemy festiwal Dragon Bash. Jak co roku będzie on miał miejsce w mieście Hoelbrak, czyli to jest lokacja startowa Nornów. Do tego dostaniemy zupełnie nową rzecz, a mianowicie Allied Players Visual Effect Filtering. Będzie to nic innego jak możliwość przefiltrowania, w skrócie wyłączenia wizualnych efektów, które inne postacie mają dookoła. Może być to bardzo fajna opcja na takich większych eventach, gdzie jest kilkanaście, kilkadziesiąt osób. Po wyłączeniu takich efektów możliwe, że doświadczymy wzrostu kilku FPS-ów. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. I ostatnia rzecz, którą dostaniemy 6 czerwca, to World vs. World Reward Update. Co jakiś czas dostajemy update'y do tego trybu i tym razem padło na nagrody. Przede wszystkim dostaniemy nową infuzję z World vs. World, którą będziecie mogli kupić w wersji Account Bound, czyli tylko dla siebie, nie będziecie mogli jej sprzedać, a także będziemy mieli szansę na wydropienie takiej infuzji w wersji do sprzedania z lordów, którzy bronią keepa. Do tego dochodzą nowe sety broni, a także większa ilość sposobów na wydawanie Skirmish Claim Ticketów oraz emblemów of the Avenger. 3 tygodnie po Dragon Bashu, czyli 27 czerwca, dostaniemy także nowy fractal oraz Profession Balance Update. Motywem przewodnim fraktala będzie oczywiście Cantha, czyli region z nowego dodatku End of Dragons. Ten nowy fractal będzie posiadał także Challenge Mode, czyli tą utrudnioną wersję. Nie będzie ona niestety dostępna od razu, na początku będziemy mieli tą normalną wersję i po wyeliminowaniu tych wszystkich potencjalnych bugów z normala Challenge Mode pewnie dostaniemy po 2-3 tygodniach. Co do balansu, twórcy chcą się skupić tym razem na czterech aspektach. Po pierwsze, zwiększyć elastyczność w wyborze umiejętności. Po drugie, wrzucić alternatywne style gry. Tutaj jako przykład dostajemy możliwość rozdawania Quicknessa jako Deadeye, a także możliwość zbudowania Druida oraz Tempesta jako bardziej ofensywny build. Po trzecie, dopracowanie użyteczności broni na niektórych profesjach. Ostatnio bardzo fajnie wyszedł im Hammer na Spellbreakerze. Tutaj mamy akurat przykład Sworda na Rangerze, który ma być mobilną, powerową opcją pod zadawanie obrażeń. I na końcu mamy coś, co już w niektórych przypadkach zostało zaimplementowane, czyli usunięcie traitów, które są skupione na zredukowaniu czasu odnowienia umiejętności i przerzucenie tego efektu na podstawowy recharge time danego spella. Ma to spowodować przede wszystkim brak konieczności wymuszenia konkretnych traitów pod konkretne umiejętności. I na końcu artykułu mamy także kilka informacji na temat tego, co twórcy planują na dłuższą metę. Pierwsza rzecz to Core Game Updates. Tutaj przede wszystkim chodzi o zmiany w systemie nagród. Kolejna rzecz to ulepszenia infrastruktury. Po tym, jak Guild Wars 2 przeszło całkowicie z DirectXa 9 na 11, twórcy planują wrzucać do gry kolejne ulepszenia technologiczne, które umożliwiła im właśnie ta konkretna zmiana. Do tego mamy oczywiście wvw, czyli World Restructuring oraz Alliance, a także krótką notkę z ilustracją odnoszącą się do czwartego dodatku w Guild Wars 2. I w tym miejscu artykuł się kończy, także dziękuję za uwagę. Przypominam również, że 6 Czerwca znów na Twitchu pojawiają się dropy związane z Guild Wars 2. Są to te same dropy, które miały miejsce jakiś czas temu, więc będziecie mieli szansę na kolejne rozszerzenie do plecaka. Z tego co kojarzę, powtarzają to dlatego, że coś im tam nie wyszło, cała kampania zakończyła się kilka godzin wcześniej niż powinna i z uwagi na to puszczają ją po prostu jeszcze raz. Zapraszam Was więc serdecznie na streamy. Linki zarówno do Twitcha, jak i do dropów zostawię Wam w opisie. Trzymajcie się i do następnego, hej.